Koliber zaczyna?
E, oczywiście mogę zacząć. Chciałbym nawiązać do nieco mniej eksponowanego fragmentu działalności księdza, czyli działalności charytatywnej. Przez długi okres w dziejach działalność charytatywna opierała się na wspólnotach. To więzi międzyludzkie były podstawą tejże działalności. Obecnie większa część tego typu działalności została w pewien sposób zawłaszczona przez państwo. Państwo, które wprowadza działalność charytatywną pod nazwą redystrybucji tak naprawdę, której fundamentem jest przymus oraz wysokie koszty administracyjne oraz e, tak naprawdę demoralizacja zarówno darczyńców, jak i osób biorących tego typu e, dotacje, jeżeli tak to nazwiemy. I darczyńców w tym sensie, że ludzie obecnie myślą, że nie powinni nawet pomagać innym ludziom, nie odczuwają takowej potrzeby, ponieważ sądzą, że załatwi to za nich państwo. I jak ksiądz odnosi się do tego typu przemiany?
To znaczy mamy dwie skrajności. Mamy tą skrajność, e, która jest mnie najbliższa, czyli wtedy, kiedy wolni obywatele organizują się w sposób e, najróżniejszy, w stowarzyszenia, organizacje pozarządowe. Tu ogromną rolę odgrywają e, związki religijne, nie tylko Kościół katolicki, ale również inne, także samorządy. To wtedy jest współpraca, jest pomocniczość państwa i oczywiście są absolutnie zawsze potrzebni społecznicy, tylko ci społecznicy mają możliwość działania. Natomiast druga skrajność to jest państwo, które wszystko zawłaszcza, a więc również oświatę, służbę zdrowia, opiekę społeczną. Tak było w komunizmie. Na przykład domy pomocy społecznej miały taką nazwę: Państwowe Domy Pomocy Społecznej. Czyli nawet to miejsce, które miało być miejscem w postaci domu rodzinnego, miało ten przymiotnik państwowy. Dzisiaj w Polsce jest ogromny chaos. Niestety jest to wina kolejnych ekip rządowych, które organizacje pozarządowe, tak jak fundacje, które prowadzę, fundację imienia brata Alberta dla osób niepełnosprawnych intelektualnie, traktują jako zło konieczne. Ja tego doświadczyłem w tym roku w Sejmie Polskim, kiedy razem z rodzicami dzieci niepełnosprawnych intelektualnie przez kilka dni, ja byłem dziewięć, oni szesnaście dni, musieliśmy dokonać strajku okupacyjnego, żeby posłowie wszystkich opcji wreszcie zrozumieli, że na rodzinach dzieci niepełnosprawnych i na organizacjach pozarządowych nie można oszczędzać, bo to jest absurd. To trzeba współpracować, pomagać, wspierać, po to właśnie, żeby to było lepiej zorganizowane. Więc dwa, mówimy dwadzieścia pięć lat wolności, a ja w tym dwudziestym piątym roku byłem na strajku w, w Sejmie, więc y, jestem sceptykiem co do pewnych zmian. A żeby nie być go...
No ale to, to też świadczy, proszę księdza, też o wolności. Mógł ksiądz.
Tak, no, ja wszedłem nielegalnie, to się <laughs> przyznaję.
No,
Po prostu jeden z posłów mnie wprowadził na dwie godziny i zostałem dziewięć y, e, dni, chociaż no wiadomo, były media, ukłon do mediów, gdyby nie media, to by nas tam wyrzucono od razu pierwszego dnia.
no ale, ale nie, nie.
Więc media spowodowały, że ten nielegalny w sumie strajk. Tylko do czego dochodzi, że rodzice dzieci niepełnosprawnych, a więc ci, którzy ponoszą bezpośredni ciężar opieki, nie wierzą politykom i muszą strajkować. Czyli powtarza się sytuacja z czasów komuny. A jeszcze ostatnią rzecz dodam, że w tym roku Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych ogłosił konkursy. Nawiasem mówiąc, fundacja, którą prowadzę, zdobyła w tym bardzo trudnym konkursie odpowiednie miejsca dotacje. Dostaliśmy zatwierdzenie, a za tydzień obcięto dwadzieścia procent. To jest absurd, bo to zabija e, inicjatywę społeczną, bo państwo jest niewiarygodne. Przyznaje dotację i za tydzień zabiera. No to na miłość boską nikt z takim państwem nie za bardzo chce później współpracować.